Witajcie bardzo serdecznie, witam Was w kolejnym raporcie wojennym Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 3 maja a 6 maja. Oczywiście nim przejdziemy do samego raportu, wielka prośba o wsparcie do Was, o wsparcie, o subskrypcję, lajkowanie, komentowanie. To wszystko dzięki Wam pozwala na rozwijanie skrzydeł temu kanałowi oraz całej satysfakcji, którą odbieram kontakt z Wami, więc bardzo Was o to proszę. Oczywiście polecam też ostatnią rozmowę z pułkownikiem Korowajem, jak i wcześniejsze z Arturem Mickiem, z Markiem Meissnerem. Bardzo, bardzo Wam polecam. Natomiast my przejdziemy teraz do raportu wojennego. Przenosimy się na mapę Ukrainy. Jesteśmy na mapie Ukrainy i oczywiście tematem, który też został poruszony, ale tutaj sytuacja wydaje się bardzo dziwna, bo tak naprawdę, no, słuchajcie, atak dronów na Kreml, który tak szczerze mówiąc jest bardzo dziwny, gdyż ja osobiście mam duże wątpliwości, mimo tego, co widziałem na nagraniu. Wiemy, że takie drony dwa się pojawiły. Jeden został prawdopodobnie zestrzelony, drugi wybuchł nad kopułą, więc tutaj też jest tak troszeczkę dziwne. Dlaczego? Dlatego, że oczywiście wszyscy tutaj skierowali pierwsze oczy na Ukrainę. Ukraina powiedziała, że ona nie ma nic z tym wspólnego. Generalnie było też od razu informacja, że prezydent Rosji jest bezpieczny. To też wydaje się bardzo dziwne. Dlaczego? Za chwilkę to wyjaśnię. Natomiast też później i Pieskow wypowiedział się, strona rosyjska wypowiedziała się na temat rewanżu na samym prezydencie Zełenskim, a potem pojawiła się informacja, że to Ameryka stoi za tym atakiem, co też jest bardzo dziwne. Natomiast słuchajcie, no dziwne jest to, że po pierwsze te drony musiałyby przelecieć kawał drogi, najbliżej około 400-450 km mają z rejonu Konotopu, czy tam powiedzmy jeszcze bardziej na północ, ale musieliby przelecieć przez no, szereg stanowisk radarowych, nieradarowych, które tutaj są. Mamy przecież w rejonie Orła 336 Pułk Radiotechniczny, mamy też i bazę Chalino pod Kurskiem. Później mamy przecież od strony wschodniej 5. Dywizję Obrony Powietrznej, która ma 9. Pułk Radiotechniczny z dowództwem w Michniewie, 50 km na południe od Moskwy. Mniej więcej, więc tutaj mamy też jeszcze przecież 549. Przeciwlotniczy Pułk Rakietowy z wyrzutniami S-400. Więc wiadomo, jest to wszystko dziwne. Po zachodniej stronie przecież Moskwy mamy 4. Dywizję Obrony Powietrznej z jej 25. Pułkiem Radiotechnicznym w Niestierowie, około 50 km na zachód. To wszystko w ogóle jest dziwne, bo sama Moskwa jest bardzo mocno broniona i jest tutaj przecież pierwsza armia obrony przeciwlotniczej, przeciwrakietowej specjalnego przeznaczenia. No i to wszystko w ogóle jest bardzo dziwne, chociaż przecież pamiętamy, że mamy przecież 28 maja 1987 roku, kiedy to Cessna z Helsinek wylądowała na Placu Czerwonym i no, poleciały głowy. No ale jaki jest sens samego wysłania tych dronów nawet przez stronę ukraińską? Przecież tutaj nie ma logiki, bo dobrze wiemy, że o tej godzinie Władimira Putina i pana P na Kremlu nie ma. Z tego co wiemy, atak tych dronów miał miejsce około kilometra od urzędowania, od miejsca, gdzie urzęduje prezydent na Kremlu. I po drugie, no, sama głowica tego dronu no, jest trochę za mała, żeby mogła spowodować jakiekolwiek, że tak powiem, szkody. Natomiast też jest na tym filmie pokazane i że ona eksploduje tak naprawdę nad kopułą, więc to też. I dziwne jest jeszcze to, że na tej kopule jest dwójka ludzi. Chciałbym zaznaczyć, zapytać i was, no co ci ludzie robili o tej godzinie na tej kopule? Bo tak szczerze mówiąc jakoś dziwnie to w ogóle wygląda. Natomiast no powiedzmy sobie szczerze, jaki jest sens tak naprawdę? O co chodziło Rosji? Czy Rosja potrzebowała jakby dodatkowego paliwa? Czy generalnie jaka w ogóle była potrzeba tej inscenizacji? Bo ja naprawdę przekonuję się coraz bardziej do tego, że jest to inscenizacja i powiedziałem to na Kremlinka Show w sumie i kapitana Lisowskiego w czwartek, że mi się tu w ogóle nic nie klei. To w ogóle jest dziwne, bardzo dziwne. Teoretycznie o tej porze wiadomo, że jeżeli nawet strona rosyjska mówiła o ataku na prezydenta, po co to w ogóle, skoro wiadomo, że o tej godzinie już go tam nie ma. Po drugie, informacja, jaka się od razu pojawiła, to to, że prezydent jest bezpieczny. Czyli co, chcemy tutaj wywnioskować, że celem był prezydent, którego w tym miejscu nie było, bo był gdzie indziej, co też poświadczyła strona rosyjska. Więc bardzo dziwne. Sam powód ataku na Kreml, nawet gdyby to był atak na dumę Rosjan, czy powiedzmy na miejsce święte dla Rosjan, też nie do końca ma znaczenie, bo tak naprawdę to, tak powiedziałem, ta głowica jest za mała, żeby spowodować jakieś jakieś w ogóle szkody. Nie wiem, czy to miałoby być jakimś pretekstem do tego, co później Rosjanie powiedzieli, że będzie próba eliminacji samego prezydenta Ukrainy Zełenskiego, co tak naprawdę było już w lutym i w marcu 2022 roku próbowane wielokrotnie przez różne grupy FSB czy inne, że miały na celu likwidację prezydenta. Pewnie ten kierunek będzie dalej kontynuowany, żeby go wyeliminować jako polityka i jako przywódcę. Natomiast też może można byłoby tu rozważyć, że no, tą ciekawostką całą może być też i porachunki, bo sama w sumie Ukraina tutaj potwierdziła, czy powiedziała, że może jakaś grupa aktywistów rosyjskich miała w tym udział, czy może faktycznie sami Rosjanie próbowali nadać temu jakiś większy oddźwięk, chociaż sami Rosjanie na Telegramie wyśmiali ten atak drona i na Kreml i to, co tutaj się dzieje. Ale ja bym tutaj jeszcze zaznaczył, że ja jestem bardzo ciekawy, co stanie się z jedną osobą, Siergiejem Surowikinem, który stoi na czele wojsk powietrzno-kosmicznych Rosji, czyli jest głównym odpowiedzialnym za bezpieczeństwo Rosji przed atakami lotniczymi. Mówi się też, że sam Surowikinin jest związany z Prigożynem i teraz właśnie jest pytanie, czy odpowie za to, co się stało, czy będą wyciągnięte jakieś konsekwencje wobec tego generała, czy też nie. Bo jeśli nie, to będzie to bardzo dziwne, bo sam atak na miejsce, gdzie siedzibę prezydenta Rosji, byłoby bardzo dziwne, tym bardziej, że przecież jeżeli Rosja twierdzi, że to jest dron z Ukrainy i przeleciał cały 450 czy 400, ponad 450 kilometrów, no to to by świadczyło, że ta obrona jest tak dziurawa jak i Polska, chociaż mają wiele więcej sprzętu. No a jeżeli nie wyleci, to ja <laughs> tutaj potwierdzę, że może to być wielka jedna ściema, fotomontaż, który był wykreowany przez stronę rosyjską. I może tyle z tego tematu, bo tak jak powiedziałem, coraz bardziej pasuje mi to, że Rosjanie sami sobie zmontowali pewien filmik, który miał im dać i własne społeczeństwo się też na to nie nabrało. Słuchajcie, raport wojenny, przechodzimy, zaczynamy. Odcinek Swatowe Kremienna. Jesteśmy na odcinku Swatowe Kremienna. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj pewne wyciszenie odcinka północnego, środkowego, chociaż pewne działania rozpoznawcze w rejonie Nowosilewskiej, Kuzemiwka są. Mamy też działania rozpoznawcze na kierunkach Kijewka, Newskie, Terny, chociaż tam bardziej artyleria, szczególnie ukraińska, poluje za pomocą dronów na stanowiska lub pojazdy, technikę, może tak to nazwę. Natomiast mamy działania pewne zaczepne, nękające bardziej na kierunku Torskie oraz w lesie, gdzie no, obie strony tutaj atakują, nękają się nawzajem i próbują, tak powiem, unicestwić pewne pozycje. Jeżeli chodzi o ten odcinek, bez większych zmian, wróćmy na mapę Ukrainy. Z tego odcinka przejdziemy na odcinek siewierski, a później bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewierskim. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj pewne uaktywnienie się strony rosyjskiej, która próbowała tutaj bardziej na szerokim odcinku, tak jak ostatnio mówiłem, były te ataki takie bardziej rozpoznawcze. Tym razem mamy takie zwiększone ataki w ograniczonym zasięgu niewielkich grup, które w rejonie Biłochoriwki atakowały, ale to standardowe. Natomiast pojawiły się informacje o działaniach rosyjskich w rejonie Spirnego, Wesołej oraz Rozdaliwki, bez sukcesów dla strony rosyjskiej. Natomiast wiemy też, że dość aktywnie tutaj działają drony ukraińskie i artyleria, która, no, że tak powiem, zabezpiecza ten obszar przed większymi działaniami Rosjan. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek bachmucki, przejdźmy na mapę Bachmutu. Jesteśmy na odcinku bachmuckim. Jeżeli chodzi o ten odcinek, mamy tutaj informacje o działaniach w tym rejonie Markowym, Bogdaniwki. Mamy tutaj słabe ataki. Mam tu potwierdzenie o tych atakach żołnierzy wagnerowskich, o dziwo, pewnie też zabezpieczają z jednostkami WDW. Natomiast te ataki takie niemrawe, sporadyczne na północnym odcinku były. Wiemy też o silnych walkach, bardzo ciężkich walkach. Rosjanie znowu tutaj zwiększyli natężenie walk w rejonie Chromowego. Wiemy, że pojawił się też filmik samego Prigożyna skierowany do Szojgu oraz do Gierasimowa odnośnie problemów tej grupy. Pojawiły się w sumie dwa filmiki, jeden na tle poległych najemników, natomiast drugi już z najemnikami samego Prigożyna, który skarżył się w pierwszym filmiku na to, że nie mają amunicji, mają ogromne problemy, jeżeli chodzi o wsparcie logistyczne tutaj w amunicję. Skarżył się na to, że rząd nie pomaga, nie chce im pomóc, wymaga, poprosił ich, jak ładnym to poprosił o to, żeby to zwycięstwo im dali, czyli opanowali Bachmut. Natomiast brakuje im, jak to sam zaznaczył w filmie, 2,5 km do tego, żeby to osiągnąć, co świadczy o tym, że no, na części faktycznie tego terytorium Bachmutu Ukraina i wojska ukraińskie walczą, o czym będziemy też mówić. Natomiast no, pojawiła się też i informacja po tych nagraniach Prigożyna, informacja od samego Kadyrowa, który powiedział, że jego oddziały są gotowe zamienić, bo jeszcze Prigożyn powiedział jedną rzecz, że do 10 maja wycofają się najemnicy z grupy Wagnera z Bachmutu, gdyż nie ma sensu szturmować tych pozycji ukraińskich bez wsparcia artylerii czy też lotnictwa. Nie będzie tutaj poświęcał tych żołnierzy, którzy pójdą na śmierć. I ripostował mu Kadyrow, który powiedział, że on chętnie zamieni te wojska grupy Wagnera swoimi żołnierzami, chociaż zaznaczył, że w Mariupolu, podczas szturmu Mariupolu też były problemy logistyczne, też Szojgu tutaj, że tak powiem, nie pomagał kadyrowcom. Też sam Kadyrow zainformował o tym, że mieli problemy z amunicją, ze wsparciem ciężkiego sprzętu, że strona rządowa nie chciała udzielać im takiej pomocy. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek południowy, no to mamy ataki tutaj na miejscowość Iwaniwskim, na kierunku iwaniwskim, bez sukcesów strony rosyjskiej. Jeżeli chodzi o sam Bachmut, no w Bachmucie wiele się nie zmieniło. Mamy tutaj, że tak powiem, filmik, który jest z dnia 5 maja z wieczorem, gdzie Rosjanie no, amunicją zapalającą pokryli całą część, która jest broniona przez stronę ukraińską. Widok jest niesamowity. Jest to kolejne złamanie prawa międzynarodowego, więc chociaż cywili prawdopodobnie już wielu tam nie ma, jednak wykorzystanie tej amunicji. Wiemy, że ataki w samym Bachmucie dalej są i wyprowadzane kontrataki ukraińskie też. Wiemy, że Rosjanie próbowali atakować, przełamać ukraińskie pozycje na skrzyżowaniu ulicy Czajkowskiej i ulicy Jubiłejnej oraz dotrzeć do ulicy Wyzwolicieli Donbasu. Natomiast wiemy, że nie udało im się. Te ataki są na wielu odcinkach, na północnym, na wschodnim i zachodnim. Natomiast bez sukcesów, gdzieś tam niewielkie postępy. Ta sytuacja tam jest dynamiczna, ona się zmienia raz na jedną, raz na drugą stronę. No, jest tutaj dość zacięte są walki w tym samym Bachmucie. Natomiast, tak jak powiedziałem, ciężko określić na razie. W sumie tutaj Prigożyn powiedział, że do 9 dali im czas. Potwierdził też w swój sposób, że taki termin padł ze strony przywództwa Rosji, aby zdobyć Bachmut, więc no, zobaczymy. Wiemy też, że strona ukraińska ostrzelała miejsce koncentracji rosyjskiej w miejscowości Nowosilewskiej, więc tutaj mamy takie działania też i na tyłach frontu. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na linię ATO, rejon Gorłówki. Jesteśmy na odcinku Gorłówki, więc tutaj mamy informację o ostrzale pozycji miejsc koncentracji na tyłach przez stronę ukraińską. Pozycji oczywiście i koncentracji wojsk separatystów oraz rosyjskich. Natomiast mamy też informację, że pewne działania rozpoznawcze tutaj nękające w rejonie Nowokałynowego oraz w miejscowości Stepowe były tutaj kontynuowane przez stronę rosyjską, tak samo jak i ataki na Awdijiwkę. Przejdźmy na mapę ATO. Jesteśmy na linii ATO. Wiemy, że tutaj próbowali Rosjanie nacierać, próbowali działać nękająco w rejonie Awdijiwki, na Siewierne, w rejonie Pierwomajskie, Newskie oraz Marince i Nowomichajówce bez sukcesów. Wiemy też, że strona ukraińska natomiast atakowała tyły rosyjskie, miejsca koncentracji na odcinku donbaskim, więc tutaj no, zobaczymy, w miejscowości Nocpynym na południu od Doniecka został zaatakowany skład amunicji. No, dzieje się dość sporo, strona ukraińska tutaj dość aktywnie atakuje tyły i zaplecze armii rosyjskiej na każdym, można powiedzieć, odcinku, więc to nie jest tak, że się nic nie dzieje. Wróćmy na mapę Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek zaporowski. Jeżeli chodzi o odcinek zaporowski, mamy tutaj informacje o działaniach na tym odcinku, szczególnie artylerii ukraińskiej. Pojawiały się też informacje o działaniach rozpoznawczych na południu od Orichowa. Mamy tutaj naprawdę szereg informacji z tego odcinka o atakach na głębokie tyły rejon Tokmaku, Melitopola oraz bliskości frontu, bo przecież takim atakiem też było działanie ukraińskiej artylerii, która zaatakowała stanowiska rosyjskiej artylerii, w tym wypadku baterii wyrzutni Grad pod miejscowością Myrnym, to jest mniej więcej w tym rejonie, oraz też innych odcinków na tym miejscowości, w rejonie Wasiliwki tak samo, więc tutaj cały czas mamy działanie ukraińskiej artylerii, rozpoznawanie terytorium, terenu w szarych strefach, czy zajmowanie nawet tych szarych stref przez stronę ukraińską. Sam Rybar pisał na swoim profilu o postawieniu stanu najwyższej gotowości wojsk rosyjskich oraz wykryciu podejść ukraińskich sił, które są tutaj skierowane dodatkowo, jednostki specjalne oraz szeregu innych brygad. Nie będę wymieniał, aby tutaj nie potwierdzać tej informacji. Będziemy się tutaj starać nie pokazywać dodatkowych wojsk do momentu. On tam pisał o kilku brygadach, natomiast ja tego nie będę potwierdzał. Kto chce, to sobie może poczytać. Natomiast no, dzieje się sporo aktywnych rzeczy, też i na odcinku właśnie zaporowskim. Wróćmy na mapy Ukrainy. Z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek chersoński. Jesteśmy na odcinku chersońskim. Z informacji, jakie udało się nam tutaj osiągnąć, wyszukać, mamy informacje o ostrzale lewego brzegu Dniepru, szeregu miejscowości, gdzie strona ukraińska ostrzeliwała wykryte stanowiska, magazyny, punkty dowodzenia, więc dzieje się tutaj naprawdę też aktywne działania na tym odcinku. Natomiast wiemy też, że Chersoń był ponownie ostrzelany, czy powiedzmy ogień nękający na tym kierunku. Wiemy też tutaj o pewnych działaniach jednostek SOF-u, które działają na wysepkach w Dniepru. Natomiast jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, pojawiła się taka informacja właśnie dzisiaj, 6 maja, że na autostradzie w Niżnym Nowogrodzie wysadzony został samochód Zacharem Prilepinem, który jest, bo ciężko ranny prawdopodobnie kierowca zginął, ultranacjonalistycznym rosyjskim pisarzem, byłym członkiem Dumy Państwowej, wracał z Donbaskiej Republiki. No, odpowiedzialność za atak wziął ruch partyzancki ATESZ na tą osobę, więc tutaj no, taka ciekawostka. Natomiast no, mamy też informację, że około 80 czołgów Leopard 1 będzie dostarczonych do końca czerwca na Ukrainę. To jest naprawdę dość dużym wzmocnieniem potencjału wojsk ukraińskich. Słuchajcie, tyle z tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.